Hej, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Maciasty i dzisiaj przychodzę do was z ekwipunkiem japońskim lub może dla niektórych ekwipunkiem anime. Prosiliście, posłuchałem, także oto i on jest. Także w tym materiale znajdziecie najlepsze możliwości, by taki ekwipunek japoński po prostu był, czy też anime, czy mangowy po prostu i by zwyczajnie się tym wszystkim cieszyć. W różnych przedziałach cenowych, tak by każdy po prostu mógł znaleźć coś dla siebie i chcę dodać, że tak jak zaznajomiony z kulturą, to aż tak niestety nie jestem. Oczywiście mogą pojawić się tu jakieś błędy, także miejcie to na uwadze i wybaczcie mi. Jednak poszedłem za tym, co podpowiada mi intuicja i chyba nie wyszło tak najgorzej. Także wy, moi drodzy, rozsiądźcie się wygodnie, weźcie coś do jedzenia, picia, a my zacznijmy od kosy i rękawic. I będzie to dość sporny początek, bo co do rękawic, to cóż, uważam, że najlepiej i jedynie pasują tutaj tak naprawdę wajsy. Drogie, jakby nie patrzeć, one są bez wątpienia, ale z pozostałych rękawiczek po prostu nic mi tutaj jakoś nie przychodziło konkretnie do głowy i jakoś po prostu nie fitowało. Te mimo wszystko za sprawą swojej jasnej, intensywnej i po prostu różowej barwy przywołują kraj kwitnącej wiśni do mojej głowy. Te sparowałem ze skeletonem, który myślę idealnie opisuje japoński ekwipunek. I w tym wypadku Doppler to skin, który komplementuje to wszystko najlepiej i szczerze mówiąc, dowolny face jaki byście sobie tutaj nie wybrali tego ostrza, będzie po prostu dobrze tutaj pasować i łączyć się z tymi wajsami. Nie jest to jednak, jak widzicie, najtańsze połączenie, jest ono jednak najlepsze. Innym ostrzem jeszcze może być Fade. Znaczy, może nie tyle co ostrzem, co skinem oczywiście. Też kolorowe, też dopełniające się w sposób fajny z rękawiczkami, także takie dwie opcje. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego C S A. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do trzydziestu pięciu procent ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze trzy transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet dziesięciu dolarów. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. Idąc dalej do kałacha, pierwszym z nich, co przychodzi oczywiście do głowy, jest słynny Bloodsport z tym charakterystycznym napisem na czerwonym skinie. Może niekoniecznie dopełnia się to wszystko z rękawiczkami, ale sam motyw samego skina jest po prostu zachowany. Drugą opcją, która może będzie jakoś sensowna, to nowy Nove Rogue, chyba dobrze przeczytałem? Jego delikatny styl i te złote smugi, tak to powiedzmy nazwijmy, jakoś sprawiają, że może stricte do japońskiego nie wiem, czy go zaliczyć, ale taką nutę azjatyckiego może on mieć. Także czekam na wasze zdanie w komentarzu, zapraszam. M cztery A cztery to broń, która ma najwięcej skinów, jednak najbardziej chyba anime japońskim z nich wszystkich będzie Temukau. Kolor, piękna pani na broni, no wszystko po prostu zwraca na siebie uwagę bez wątpienia. Jednak moim osobistym faworytem będzie Daybreak i tak jak kolorami nie współgra on tutaj za dobrze, tak całym stylem myślę, że na spokojnie nadrabia. Zwłaszcza kiedy przyjrzymy się tej po prostu kresce, gdzie chociażby zrobione są chmury. No, naprawdę cudo.
Oczywiście Neo Noira też nie mogło tutaj zabraknąć. Mój drugi faworyt zdecydowanie przed nawet temu Kału. Klasyk gatunku i genialnie dobrana kolorystycznie oraz artworkowo skórka. No i jako ostatni będzie też Dragon King, smoczy władca, który może tutaj bardziej pochodzi z Chin, jednak dalej jest to kierunek azjatycki, a kolory tego gagatka też wpasowują się w nasz motyw. M cztery jeden S natomiast pod kątem skinów jest dość biedna, gdyż jedyne co możemy tutaj wybrać to, słuchajcie, Player dwa. Na całe szczęście skin ten może robić za kilka innych tak naprawdę, ponieważ no jest po prostu dobrze wykonany i robi robotę. Dużo się na nim dzieje, przykuwa uwagę, no i jest, mam nadzieję, japoński. Jeżeli chodzi o W P, mamy tą piękną skórkę Onitashi, a więc samuraja walczącego z tytułowym demonem Oni. No tutaj po prostu wszystko współgra ze sobą idealnie. Kolory, artwork, no może poza stanem i ceną właściwie, bo cena jest droga. Jednak jeżeli chodzi o ten cały stan, tak jak w dziewięćdziesięciu pewnie pięciu procentach przypadków, jeżeli weźmiecie sobie stan Field Tested, jest to idealny kandydat pod względem jakości, bo nie jest on za bardzo obdrapany i też cenę, ponieważ jest to często najtańszy wybór. Tak w przypadku Onitashi tutaj ten stan Field Tested będzie troszkę moim skromnym zdaniem za bardzo aż obdrapany, dlatego też wybrałem tutaj stan Minimal Wear. Z innych A W P to chociażby ponownie Neo Noir. Cała rodzina właściwie tych znajduje się w tym filmie, ale jest to konieczność, zważając na to, jak dobrze one wyglądają i jak dopełniają ten theme. Te jednak skiny mogą być troszkę za drogie dla kogoś, więc też w formie tańszej wybrać możemy Fever Dreama, a więc ciemną skórkę z neonowymi wstawkami oraz japońskim, mam nadzieję, napisem. Do Scouta dalej mamy Tokyo Drifta, a więc Turbo Pika, czyli no Tokio, Japonia się łączy i chyba rozumie się samo przez się. Inną ze skórek może być też Fever Dream ponownie, który również posiada, tak jak wcześniej wspominałem, azjatyckie symbole. Skąd dokładnie one pochodzą, niestety nie wiem, a wolę się tutaj niekoniecznie w stu procentach wypowiadać, żeby po prostu nie walnąć jakiejś gafy. I zerknijmy sobie dalej na pistolety w takim wypadku You Speak Neo Noir. Dumnie prezentujący się kandydat rodziny Neo Noirów i chyba mój ulubiony z całej tej kolekcji. Rozwodzić się na nim jakoś za dużo oczywiście nie będę, no bo wszyscy już wiemy, jak wygląda, nasłuchaliśmy się o nim przy okazji M cztery czy A W P, więc przejdźmy do kolejnego wyboru, jakim będzie chociażby też Traitor. On ponownie z rodziny bardziej chińskiej, ale moje pierwsze skojarzenie było takie, że tutaj po prostu pasuje, więc może dla osób też niekoniecznie zaznajomionych będzie to też dobry traf. Natomiast do P dwa tysiące moim faworytem jest bez wątpienia Imperial Dragon w stanie Battlescarred. Stan ten sprawi, że skin będzie, słuchajcie, taki mega krwisty, karmazynowy wręcz, co lepiej moim skromnym zdaniem siedzi, aniżeli ten defaultowy, taki pomarańczowy. Za mnie może być to też nowy Royal Baroque. On co prawda jest takim skinem na podkrętkę, trochę jak kałach na początku, ale też jakieś tam prawo bytu może mieć. Do Glocka będą tu dalej trzy skiny, Neo Noir oczywiście, nowy Shinobu oraz stary Vogue. Który z nich jest najlepszy, ocenić musicie sobie sami, ale osobiście ja bym skłaniał się ku temu pierwszemu, jako już jest to po prostu klasyk. Dalej do P dwieście pięćdziesiąt będzie to nowy Red Tide, a więc skórka podobna co kałach ponownie. Nowy i taki troszkę niepoznany, a więc w mojej głowie muszę go gdzieś po prostu skategoryzować Więc póki co ląduje on tutaj. Zamieni będzie też do wyboru kasetę, czyli naprawdę turbo tani skin i prosty, który posiada jednak ten azjatycki symbol na głównej części broni. Idąc dalej mamy Teka, który ma tutaj skórkę jedyną, jaką udało mi się znaleźć, a dokładniej Bamboo Forest. Stan Minimal Wear, żeby za bardzo zadrapany nie był, ale jednocześnie by nie był też on tak drogi jak stan fabryczny nowy. Natomiast pięć siedem powita nas ze swoim skinem Neon Kimono lub też Kami. Pierwszy pochodzi z kolekcji tej samej co M cztery Daybreak i po prostu styl takowego po prostu jakoś wpada mi w ten cały standard dzisiejszy. A natomiast ten drugi, no w zależności od patternu, jaki nam się trafi, też może posiadać ciekawe patterny w stylu azjatyckim. Jeżeli chodzi o zamiennika pięć siedem, no to mamy tutaj do czynienia z C Z-ką Xianglu, czyli różową, taką smoczastą lub też jaszczurkowatą skórką. Jednak wydaje mi się, że jest ona fajna, ciekawie zrobiona, no i przede wszystkim też w kolorach i przede wszystkim tematem, czy też kolorami po prostu powiązana z Azją. I teraz Digiello i mój ulubiony Digielek z takim jednym małym po prostu mankamentem, którego po prostu nie jestem w stanie dzierżyć, a mianowicie tym ziomkiem tutaj, który, no mówię, ogólnie mnie odstrasza i strasznie po prostu denerwuje, ale no musiałem go tutaj niestety dać. Jak nie ze względu na kolegę na broni, to ze względu chociażby na styl. I ten sam styl dostrzeżemy na niebieskiej wersji tego skina, a w tym wypadku jest to Midnight Storm, który również jest cudownym digielkiem. No naprawdę złoto, ale takie niebieskie. <laughs> Dalej słuchajcie, jednak taniej możemy wybrać również Kumiho Dragona, czyli szarą skórkę z domieszkami fioletu, których może za wiele nie ma, ale robią one na tyle kozacką robotę, że skin ten można określić jako stricte fioletowy. Zamień natomiast do R osiem będzie to Lama Cannon. Dlaczego? Jakoś tak po prostu. Nic szczególnie tutaj za bardzo o niej opisać nie mogę, dodać też nie mogę, więc przejdźmy do ostatniego z pistoletów, jakimi są beretki, które posiadają już skórki Royal Consorts lub też Dueling Dragons. Obie skórki mają tą nutę Japonii, czy też Azji i widują po prostu z całym motywem dzisiejszym. Wracając jednak do sekcji karabinów, mamy jeszcze S G Dragon Decka. Skórka, która jedynie tutaj pasowała, ale posiada ona również ponownie w pewien sposób klimat azjatyckich stron. Natomiast jeżeli chodzi o Augiasza, mamy tutaj klasyka, jakim jest Akihabara Accept. No gwiazda dzisiejszego odcinka bez dwóch zdań i skin w temacie anime i Japonii najbardziej. No jeżeli chodzi o tego skina, to mówię, w stu procentach jest to idealne dopasowanie do dzisiejszego ekwipunku, no tylko problem jest taki, że jest to dosyć drogi skin. Natomiast to, co przykuło moją uwagę i było też tańsze, to również Midnight Lily, czy też Arctic Wolf, który jest jeszcze tańszy niż dwa poprzedniki. Dalej natomiast znajdziemy Galilę ze skinem Crimson Tsunami i jest to ten słynny artwork fal, czy też obraz właściwie, który na pewno widzieliście nie tylko na skinie w C S-ie. A do Famasa jest to troszkę lekko przykrawa Eye of Athena i czemu ten tutaj do końca nie wiem, ale chyba to po prostu jedyne pasowało. Dlatego przejdźmy sobie do P M ów, gdzie sprawa ma się już troszkę lepiej. Może nie w stu procentach przy P dziewięćdziesiąt, gdzie mamy skórkę D dwa i Kitty, ale przy takim Maku Cień, gdzie mamy aż trzy skiny, które pasują naprawdę topowo, jest już znacznie lepiej. I na przykład taki Allure, cudna i tania skórka, bo za jedynie złotówkę wygląda obłędnie. Możemy wybrać sobie również też takowego Sakaku ze świecącymi oczami, czy kończąc na najnowszej z tej trójki właściwie Saiba Oni, gdzie z tyłu mamy właśnie tytułowego Oniego. Dalej do M P dziewięć jest to znana wszystkim góra Mount Fuji i właściwie dokładnie tak samo nazywa się skórka do tej broni. Do Umba dalej jest to dopełnienie kolekcji Neon Noirów, a do M P siedem Blood Sporcik. Natomiast jeżeli wolicie, słuchajcie, grać z M P pięć, to możecie wybrać skórkę Kitbash.
No i na koniec ostatni tak naprawdę z pemów, czyli Bizon z antyczną skórką Runik, który po prostu no te runy jakoś też oddają klimat Azji. No i na koniec sekcja broni ciężkiej, gdzie znajdziemy Maga siedem Monster Call, nowe Koi, X M A Solitude, chociaż tutaj też trochę zależy od patternu, jaki nam się trafi, Obrzyna Kislow, Negewa Lionfish, M dwieście czterdzieści dziewięć Downtown, Scar dwadzieścia Bloodsport oraz G trzydzieści jeden Flux. I moi mili, oto cały japoński ekwipunek z różnymi wariantami i takimi, które po prostu pasują. W wersji najtańszej, bez kosy czy też rękawiczek, zestaw ten kosztuje tysiąc sto siedemdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt groszy, więc wydaje mi się, że całkiem nie najgorsza cena za to właściwie co dostajemy. Jednak jeżeli chcecie mieć te fajniejsze, bardziej fancy skinki czy też kosy i rękawiczki, cena skacze już do niecałych dwudziestu czterech tysięcy, ale hej, jest to na pewno unikalny i fajny ekwipunek. Także moi drodzy, wy dajcie znać, co o nim uważacie w komentarzu i jaki byście zobaczyli następnym razem. No teraz ja bardzo dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!